Witaj, kochana. Szukasz sposobu na to, w jaki sposób skutecznie zredukować zbędne kilogramy, pozbyć się opornej oponki z brzucha, no i przede wszystkim osiągnąć szczupłą i sexy sylwetkę na lata. Nie interesują Cię chwilowe efekty, efekt jojo i wyrzuty sumienia. Zastanawiasz się, co jeść, czego nie jesz. Dzisiaj zapraszam Cię na przepis na moją przepyszną kawkę proteinową, którą przygotujesz w domu, ponieważ w procesie odchudzania białko będzie stanowiło bardzo ważny element. Chodź spróbować ze mną zrobić ten przepis. Jest naprawdę mega. Mam taką ciepłą wodę, nie gorącą, nie zimną, ale ciepłą. I do niej dodaję właśnie miareczkę tej odżywki i zamieszam sobie tak, aby nie było grudek. Także mieszam, dopóki będzie taka, wiecie, jednolita konsystencja. Jeżeli masz taki specjalny mikser do robienia shake'ów, no to wtedy nie ma tego problemu. Ja nie mam, więc robię to w ten sposób. No w zimnej wodzie się nie rozpuści, także dlatego taka cieplejsza woda do rozmieszania odżywki. W tym kubeczku zaparzyłam sobie dwie łyżeczki kawy rozpuszczalnej i teraz to przeleję tutaj do tego kubeczka. Przelewam naszą odżywkę i dodam sobie mleka na sam koniec. Czas na mleczko. Ja zamieszam i wkładam do lodówki, aby się lekko schłodziła kawusia.